Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym materiale z serii Koncept na Piątek, w którym razem z pozostałymi członkami Koła Naukowego Twórców Gier Gamedec przygotowujemy cotygodniowe publikacje autorskie. Ja nazywam się Nikodem Wyrzykowski, znany także jako Stańczyk, a Was serdecznie zapraszam do oglądania.
Jeżeli ktoś zapytałby mnie o przykład gry, która szczególnie zapadła mi w pamięć przez swoją warstwę audiowizualną, nie miałbym problemu z wymienieniem co najmniej kilku. Do pierwszy ogień pójdzie gra, z której pochodzi utwór, który tak idealnie pasował do intra tego wideo, czyli Hotline Miami. Jeżeli coś miałoby sprawić, że czułbym się jak w latach 80. lub 90., to byłaby to popielniczka z logo McDonalda albo synthwave'owe kawałki Moon. Nie wiem, dlaczego ich nazwę pisze się jako akronim, czy powinienem w takim razie mówić MOON? Nieważne, mniejsza z tym. Hotline Miami to kolejny z indie projektów wydanych przez naszego pana i zbawcę Devolver Digital, który wylewa na nas hektolitry krwi i bebechów w oversaturated kolorach w akompaniamencie najtłustszych bitów. Jeżeli miałbym uzasadnić, dlaczego akurat Hotline Miami bez robienia muzyka good, powiedziałbym, że dużą rolę w tym, jak odbieramy tę muzykę, jest timing. Dla kontekstu wyobraźmy sobie, że jesteśmy znowu w roku 2012. Koniec świata za rogiem, a my właśnie zaczynamy grać w tę ikoniczną grę po raz pierwszy. Po standardowych kredytach odpala się menu z takim oto soundtrackiem w tle. Nie jest to coś, co hypuje graczy od samego początku. Mało tego, pozwala zrelaksować się podczas wybierania preferowanych ustawień w tym swoją drogą całkiem ciekawie zaprojektowanym menu głównym. Wybieramy pierwszą misję i w samym tutorialu dostajemy już jakieś hinty, że ta gra będzie miała trochę mroczniejszy klimat. Chciałbym też zwrócić uwagę na oprawę graficzną w pikselowym stylu, która po 10 latach zyskała tylko na smaku jak wytrawne wino. I mean, spójrzcie tylko na obsmarkany wąs tego menela. Zaraz po tym następuje krótka sekwencja z enigmatycznymi typkami w maskach. Odbieramy telefon, zgarniamy paczkę z naszą własną maską i wsiadamy do samochodu. Jednak w momencie, w którym zaczyna lecieć ten energiczny beat, nie potrzebujemy już więcej dialogów czy ekspozycji, teraz już dokładnie wiemy, co dalej robić.
Yeah, boy.
Kiedy ostatni przeciwnik zostaje rozsmarowany na podłodze, dostajemy to. Dzwonienie w uszach i wracanie do auta w ciszy. Gra przed końcem chaptera daje nam krótki moment refleksji. Wow. Ale z nas kawał skurw.
Baba Booey.
From this point on chciałbym jak najbardziej uniknąć nadużywania słowa intensywne, ponieważ obawiam się, że może się ono powtórzyć w tym materiale niejednokrotnie, ale nic nie poradzę na to, że najbardziej zapamiętuję soundtracki, przy których rozwałka jest tak intensywna, że zaczynam płakać jak ośmioletnie dziecko, któremu powiedziano, że Mikołaj nie istnieje. Doom Eternal, wydany przez naszą ukochaną Bethesdę, nie stawia na delikatność, tylko na stare dobre napieranie z heavy metalem w tle.
Baba Booey.
Albo jakimś innym metalem, którego po paru minutach siedzenia na Reddicie odechciało mi się researchować. Nazwiemy go tech metalem, ponieważ ten term najbardziej mi się spodobał. W tej sekcji przygotowałem trochę mniej faktycznej analizy, jako że temat całkiem dobrze broni się sam. Jesteś w piekle, dookoła są demony, tu jest twój patyk plujący śrutem, a tutaj tech metalowa składanka, która sprawia, że aż chce się zrobić moshpit w swojej własnej sypialni. To w połączeniu z dynamiczną rozgrywką i, że tak powiem, visceral oprawą graficzną, gdzie wszystko jest w palecie pod nazwą Wściekle Krwisty Ogień Piekielny, pozwala nam się poczuć jak sam Doomslayer. I mean, czy ta gra byłaby taka sama, gdyby rozgrywka wyglądała właśnie tak? To było pytanie retoryczne. Nawet menu główne w tej grze nie daje nam chwili wytchnienia, ponieważ Mick Gordon po prostu jest fizycznie nieprzystosowany do robienia muzyki, która nie jest hardkorowa. To może teraz dla odmiany trochę prawdziwego Doom Eternal. Seria Fallout podchodzi do udźwiękowienia w trochę inny sposób. Piosenki, które lecą w radiu in-game, nie są jakimiś potężnymi nutami, które motywują nas do siania zniszczenia wśród przeciwników, a wręcz przeciwnie, jest to jedna z bardziej chillowych i nieironicznie dobrych składanek muzyki z gatunku Americana. Miejscami można usłyszeć też piosenki country i stąd też można poznać fanów Fallouta. Nikt inny nie słucha country nieironicznie. Myślę, że dobór takowej muzyki bardzo dobrze pokazuje disconnect pomiędzy z pozoru ponurym światem, jaki prezentuje Fallout, a to, jakie śmieszne i zwariowane potrafią być pustkowia. Trzeba również pamiętać, że muzyka z radia w naszym Pip-Boyu towarzyszy nam zawsze, zarówno podczas intensywnej potyczki z wrogiem, jak i przy eksploracji randomowych zgliszczy. No chyba że postanowilibyśmy je wyłączyć.
Ale przecież wszyscy dobrze wiemy, że popełnianie zbrodni wojennych idzie w parze najlepiej z piosenkami ze stacji Radio New Vegas. Pewnie spodziewaliście się, że ten tytuł pojawi się tu prędzej czy później. Metal Gear Rising Revengeance to absolutny majstersztyk, który został zrodzony z geniuszu Hideo Kojimy i ekipy z Konami. Jest on hack and slashem, do którego przychodzimy na chwilę, zwodzeni fantastyczną mechaniką cięcia ostrzem o wysokiej częstotliwości, a zostajemy na dłużej dla wyjątkowej, dynamicznej, fast-paced rozgrywki, znakomitego soundtracku i kogo ja oszukuję? Wszyscy wiemy, dlaczego zostajemy na dłużej. Może to zabrzmi trochę głupio, ale na pierwszy rzut oka można zorientować się, że tę grę robili Azjaci. Nie chcę brzmieć jak burak, tak po prostu jest, że charakteryzują się oni swojego rodzaju intensywnością, której nie da się podrobić, jednocześnie trzymając się na krawędzi spektrum tego, co wydaje się przesadzone. To, co odrzuca pewną część graczy, jest dokładnie tym samym, co przyciąga całą resztę. Gdzie każdy racjonalny człowiek powiedziałby wystarczy, Hideo Kojima mówi więcej, szybciej i głośniej. Pierwszy przykład z brzegu. Zakładam, że nie tylko ja byłem mokry podczas tej sceny.
Stop that plane! Yes! Yes! We did
Oczywiście mokry od łez, które leciały po moich policzkach strumieniami nawet po kilkukrotnym przejściu gry. W Hotline Miami muzyka stopniowo wzrasta na intensywności w miarę jak przechodzimy przez poziom. Tu jest podobnie, ale najczęściej występuje to, jak bijemy się z bossem i przechodzimy przez jego fazy. Nie jest to zauważalne od początku, ale kiedy słucha się soundtracku z tej gry dość regularnie, można się zorientować, że miejscami muzyka jest loopowana, żeby nie dawać graczowi epickiego breakdownu, kiedy sam nie robi czegoś równie epickiego. Dlatego właśnie, jak wcześniej wspomniałem, timing jest kluczowym sposobem, by muzyka zapadła nam w pamięć, no i oczywiście engage'ujący gameplay, który nie pozwala nam się znudzić nawet przez moment. Wiem, co mówię, mój attention span jest nieistniejący. Nie bez powodu gry, które są w stanie utrzymać uwagę nadpobudliwego dziecka, są często jednymi z najpopularniejszych. Honorable mentions, ponieważ nie mam czasu zagłębiać się w każdą pojedynczą grę. Dark Souls, ponieważ chór śpiewający w łacinie jest w stanie wywołać stres pourazowy u weteranów tej gry, a pierwsza odsłona tej serii przedstawia momentami naprawdę świetnie zaprojektowane krajobrazy, chociażby takie Anor Londo. Minecraft. Może to przez nostalgię, ale chyba nie ma bardziej chillowej muzyki na tej planecie. Saints Row 3, ponieważ kariera Kanye Westa powstała w tej ikonicznej misji, zakończyła się zaraz po niej.
Devil May Cry. Z podobnego powodu co Metal Gear Rising, Devil May Cry również miało parę ikonicznych tracków. GTA 5, ponieważ Radio Los Santos jest lepsze od prawdziwego. No i na koniec Payday 2, tylko i wyłącznie przez ten jeden kawałek.
No i to by było na tyle. Zanim mnie spauzujecie, zapraszam was jeszcze do followowania naszych socjali KNTGameDec, na których każdego dnia pojawiają się nowe publikacje, które naprawdę warto sobie obczaić. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym materiale. And don't forget guys, Game Dev or Die.